Włócznia Przeznaczenia to jeden z artefaktów związanych ze śmiercią Jezusa Chrystusa. Zgodnie z Biblią włócznią tą przebito bok Jezusa po jego ukrzyżowaniu. Co na temat tego artefaktu mówi Pismo Święte? Czy włócznia przeznaczenia istnieje naprawdę? A jeśli tak, to gdzie się znajduje? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. Jezus poddawany był ogromnemu cierpieniu podczas swojej śmierci. Ubiczowano go, na głowę włożono koronę cierniową, musiał dźwigać na Golgotę krzyż, zaś kulminacją jego cierpienia było ukrzyżowanie. Jezus umarł na krzyżu w dzień przygotowania. Żydzi nie chcieli, by ciała ukrzyżowanych pozostawały na krzyżach w dzień szabatu. Zwrócili się więc do Piłata, by ukrzyżowanym połamano golenie, by szybciej zmarli. Żołnierze połamali więc golenie dwóm mężczyznom ukrzyżowanym z Jezusem. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. To jedyny fragment Pisma Świętego, który bezpośrednio mówi, iż bok Jezusa został przebity włócznią. Jednak już w Starym Testamencie można znaleźć fragmenty mówiące o tym, iż Jezus zostanie przebity. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Na dom Dawida i na mieszkańców Jeruzalem wyleję ducha pobożności. Będą patrzeć na tego, którego przebili, i boleć będą nad nim, jak się boleje nad jedynakiem, i płakać będą nad nim, jak się płacze nad pierworodnym. W tych dwóch fragmentach nie wspomniano jednak, iż Jezus zostanie przebity włócznią, lecz po prostu, że zostanie przebity. O tym, iż Jezus został przebity, mówi również Apokalipsa świętego Jana. Oto nadchodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko i wszyscy, którzy go przebili. Będą go opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Tak. Amen. Warto jednak zauważyć, iż żaden inny ewangelista oprócz świętego Jana nie wspomina, iż Jezus został przebity włócznią. Czy więc wydarzenie to faktycznie miało miejsce, a wspomniana włócznia rzeczywiście istniała? Włócznia Przeznaczenie to rzekoma broń, którą jeden z żołnierzy przebił bok ukrzyżowanego Jezusa. Według tradycji chrześcijańskiej rzymski legionista Kasjusz, który po nawróceniu i przyjęciu chrztu przyjął imię Longin, przebił tą włócznią ciało Jezusa przed zdjęciem z krzyża. Legendarny przedmiot uznawany jest za jeden z najbardziej świętych reliktów. Czy jednak włócznia przeznaczenia mogła być prawdziwa? Przekazy mówią o tym, iż broń ta odegrała kluczową rolę w obalaniu imperiów i podobno była przekazywana między władcami i generałami. Włócznia ta gdzieś na przestrzeni wieków została podzielona na dwie części. Pomiędzy nimi znajduje się żelazny kolec, który według legendy jest jednym z gwoździ, którymi Jezus został przybity do krzyża. Gwóźdź jest utrzymywany srebrnym drutem i przykryty srebrnym rękawem, który z kolei jest przykryty złotym rękawem. U dołu znajdują się dwa kawałki metalu dodane prawdopodobnie w średniowieczu. Współcześnie wiedeńska włócznia jest jednym z klejnotów królewskich domu Habsburgów. Pierwsza autentyczna relacja dotycząca wiedeńskiej włóczni znajduje się w zapisach Liutpranda z Kremony, biskupa i historyka. Stwierdził on, Iż należała do rzymskiego centuriona Longinusa, który zdaniem Liutpranda przebił bok Jezusa. Longinus przekazał włócznię Egipcjaninowi i rzymskiemu dowódcy Maurycemu. Po jego śmierci włócznia trafiła w ręce rzymskiego cesarza Konstantyna pierwszego około trzysta trzydziestego siódmego roku. Liutprand napisał również, iż później włócznia była własnością Karola Wielkiego, urodzonego w siedemset czterdziestym drugim roku. Włócznia była używana do koronacji rzymskich cesarzy od tysiąc osiemdziesiątego czwartego roku. Twierdzi się, iż broń ta jest obecnie wystawiona w pałacu Hofburg w Wiedniu. Twierdzi się, iż włócznia posiada magiczne moce. Dopóki osoba dzierży ostrze, nic się nie może jej stać, lecz gdy go straci, umiera. Twierdzi się, iż Karol Wielki, król Franków z ósmego wieku, dzierżył włócznię przez czterdzieści siedem walk do czasu, aż ją upuścił i umarł. Zgodnie z legendami również Napoleon Bonaparte chciał zdobyć włócznię, jednak nigdy mu się to nie udało. W późniejszych czasach Hitler był zainteresowany włócznią, gdyż wierzył, iż jej moc pomoże mu odnieść zwycięstwo podczas wojny. Jednak włócznia trafiła w ręce legendarnego generała ze Stanów Zjednoczonych George'a Pattona, który z wielką radością pozbawił Hitlera jego marzenia. Hitler zadał sobie wiele trudu, by odnaleźć i skonfiskować włócznię. Podobno Hitler wygrywał wojnę do czasu, aż Patton nie odnalazł włóczni w podziemnym bunkrze w Norymberdze i nie zdał sobie sprawy z tego, co to jest. W tym momencie, zgodnie z historią, Hitler popełnił samobójstwo, zaś Stany Zjednoczone zastąpiły Niemcy na pozycji światowej potęgi, gdyż posiadały włócznię. Jednak fakty są nieco inne. Hitler nie wygrywał wojny, gdy Patton odnalazł włócznię, zaś Stany Zjednoczone nie zachowały relikwii, lecz zwróciły je do wiedeńskiego muzeum. Jednak czy była to prawdziwa włócznia, którą przebito bok Jezusa? Co ciekawe, Biblia nie podaje żadnych szczegółów na temat włóczni, która przebiła ciało ukrzyżowanego Jezusa. Podczas gdy mówi o innych włóczniach znacznie więcej, na przykład o włóczni, którą dzierżył Goliat. Okazuje się, że obecnie istnieje kilka grotów włóczni, o których mówi się, że pochodzą z włóczni wspomnianej przez świętego Jana. Jedna znajduje się w katedrze Apostolskiego Kościoła Ormiańskiego w Eczmiadzynie. Została ona rzekomo odkryta przez krzyżowca Piotra Bartłomieja w Antiochii w tysiąc dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy krzyżowcy byli oblężeni przez Turków seldżuckich. Kiedy wydawało się, że chrześcijanie przegrają, Piotr doznał wizji, w której święty Andrzej powiedział mu, gdzie w Antiochii jest pogrzebana święta włócznia. Piotr wykopał włócznię, uznał to za znak z nieba i odparł Turków oblegających miasto. Niektórzy badacze, którzy zbadali relikt, twierdzą, że nie jest to rzymska włócznia, lecz głownia rzymskiego sztandaru i prawdopodobnie nie była używana do dźgania ofiar ukrzyżowania. Jednak armeńscy mnisi odrzucają tę tezę i twierdzą, że włócznia jest autentyczna. Kolejna znajduje się w archikatedrze świętego Stanisława i świętego Wacława w Krakowie. Od co najmniej tysiąc dwusetnego roku. Jest ona wierną kopią wiedeńskiej włóczni, która została stworzona z małego kawałka oryginalnej rzymskiej lancy. Kolejna włócznia znajduje się w Watykanie, jednak wyróżnia się ona tym, że jest złamana i nie posiada szpica. Po raz pierwszy wspomniano o niej około pięćset siedemdziesiątego roku, kiedy była wystawiona w bazylice na górze Syjon w Jerozolimie wraz z rzekomą prawdziwą koroną cierniową. Grot tej włóczni został złamany podczas podboju Jerozolimy przez Persów w sześćset piętnastym roku. Podobno został oprawiony w ikonę i został umieszczony w kościele Hagia Sofia w Konstantynopolu. Następnie została przetransportowana do Francji, gdzie pozostawała w kościele Sainte-Chapelle do osiemnastego wieku. Później została przeniesiona do Biblioteki Narodowej w Paryżu, lecz podczas rewolucji francuskiej zaginęła. Natomiast dolna część grotu została przeniesiona z Jerozolimy do Konstantynopola w ósmym wieku. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku włócznia została podarowana jako prezent od sułtana Bejazida drugiego dla papieża Innocentego ósmego. Papież umieścił artefakt w Bazylice Świętego Piotra, gdzie znajduje się do dzisiaj. Czy któraś z odkrytych dotychczas włóczni to prawdziwa włócznia przeznaczenia? Czy też wszystkie te relikwie to tylko mistyfikacje, które miały na celu zdobycie przewagi politycznej i psychologicznej przez władców i cesarzy? A może włócznia przeznaczenia istnieje, lecz dotychczas nie została odnaleziona? Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.